Dzień dobry Państwu, tu Andrzej Kuźmicki, witam w kanale Sekrety Psychologii, Psychologia Nieświadomości. Dzisiaj nietypowy materiał, w którym chciałbym poddać krytyce fragment tekstu Michela Foucault pod tytułem Podmiot i Władza z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. A więc przechodzę do artykułu Foucault, Podmiot i Władza z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, pod tytuł Po co badać władzę? Pytanie o podmiot. Idee, które zamierzam tu przedstawić, pisze Foucault, nie należą do obszaru teorii ani metodologii. Chciałbym przede wszystkim zdefiniować cel moich badań z ostatnich dwudziestu lat. Nie chodziło mi w nich o analizę fenomenu władzy lub o wypracowanie jej podstaw. Moim zamiarem było raczej naszkicowanie historii różnych metod, przy których użyciu przekształcano, jak pisze Foucault, w tej kulturze stworzenia ludzkie w podmioty. I od razu chciałbym dodać komentarz do, tej, do tego fragmentu. Foucault zakłada tu, że człowiek po urodzeniu nie jest podmiotem. Je, to jest graniczny jego błąd, bo zakłada, że bycie podmiotu nie zależy od człowieka, a od czynnika zewnętrznego, jakim jest zbiorowość, społeczeństwo czy kultura. Jeżeli uznamy, że w chwili poczęcia człowiek nie jest podmiotem, to czym jest? Jest zwierzęciem? Jeżeli uznamy, że upodmiotowienie tego stworzenia podmiot przychodzi spoza niego, a nie z niego, to znaczy, że jego upodmiotowienie nie wynika z jego immanentnej natury, z jego istoty, a jest jedynie pewnym piętnem, odciskiem siły zewnętrznej, jaką wygenerował twór społeczny czy kultura. To w moim rozumieniu jest błąd założeń. Należałoby założyć tu, że istota ludzka rodzi się z wrodzonym potencjałem teleologicznym do przejawiania formy dojrzałej, a ta jest osiągana we współdziałaniu, w interakcji między potencjałem i siłami wrodzonymi i siłami, matrycami znaczeń, semantycznym kontekstem bycia wypracowanym dotąd przez zbiorowość. Oznacza to z jednej strony, że ani dziecko nie jest ostatecznym nośnikiem ostatecznego kształtu swojej osoby, ani społeczeństwo nie jest ostatecznym czynnikiem czy jedynym czynnikiem odciskającym tą formę. To wypadkowa ich interakcji. W każdym człowieku jest popęd ku dominacji innych, narzucaniu im swojej wizji, swojego rozumienia, swojej woli i z tego wyłania się tendencja do podporządkowania innych. Foucault robi ewidentny błąd anihilowania roli immanentnych sił działających od pierwszych dni życia w człowieku.
Te siły uczestniczą w interpretacji społecznych interakcji. Na przykład niemowlę płacze, bo jest głodne, bo jest mu nieprzyjemnie. Wymusza w ten sposób na osobnikach dorosłych, na społeczności reakcję opieki nad nim. Wymusza to, że matka bierze go na ręce, stawia pytanie o to, czego ono może potrzebować czy chcieć. Płacz kończy się, gdy następuje dostateczna zmiana wewnętrznego stanu dziecka. Zmiana taka, że uznaje ono, iż nie musi już dłużej czekać czy płakać. To przykład dominacji przez niemowlę jego zewnętrznego kontekstu społecznego, jego społeczności, ale opiera się to nie tylko na tendencji do dominacji czy władzy, ale opiera się też na immanentnie tkwiącej w kontekście tej sytuacji miłości ludzi, którzy dziecko otaczają. Jeśli by matka i rodzina nie odbierała stanów dziecka i jego doświadczeń jako ważnych, to nie reagowaliby oni na jego płacz i nie podlegaliby jego wymuszającym zachowaniom, tutaj płaczowi. Przykład ten dowodzi, że interakcje społeczne mają przynajmniej jeszcze jeden fundamentalny pokład, poziom, jakim jest psychologiczna ważność innych ludzi dla społeczności. W tym przypadku dla matki, ojca i szerszej grupy rodziny dziecka. Przypominam, że w myśl Foucault nowonarodzone dziecko nie jest jeszcze podmiotem, a jednak ma ono decydujący wpływ na wybór przez najbliższą grupę społeczeństwa określonych form zachowań. Oznacza to dla mnie, że istota ludzka jest od pierwszych chwil życia podmiotem, a po drugie, że ma realny wpływ na przebieg interakcji społecznych. Jest ono aktywnym czynnikiem sprawczym, decydentem, a nie tylko istotą upodmiotawianą przez społeczność czy kulturę. W tym kontekście wspomniane przez Foucault metody, przy których użyciu przekształca się w danej kulturze stworzenia ludzkie, jak mówi, w podmioty, to tylko wycinek sił uczestniczących w równaniu. A w dodatku są to siły, które można by zaliczyć do późniejszego etapu uczestnictwa dziecka w społeczeństwie czy kulturze. Kiedy to sobie uzmysłowimy, to zobaczymy, że Foucault lokuje siły czy determinanty ludzkiego postępowania, motywacji czy działania poza nim, a immanentne dla niego wrodzone tendencje, motywacje czy wizje umieszcza w sferze czynników oporujących jedynie systemu społecznemu, będącymi nie tyle siłami kształtującymi człowieka, co raczej tylko tendencjami do rebelii wobec represji czy opresji systemu społecznego. Tu tkwi największy błąd moim zdaniem Foucault. Dla niego fakt, że człowiek podlega władzy grupy, oznacza, że od początku był on tylko bierną gliną układaną wedle oczekiwań i wyobrażeń grupy. Człowiek ten nie jest w stanie samemu generować swoich wizji czy oczekiwań, bo tak jakby ich od urodzenia nie miał. Pozbawiony jest bowiem, zdaniem Foucault, tej wrodzonej umiejętności.
Jest w tej wizji biernym w sensie epistemologicznym, biernym w sensie semantycznym stworzeniem, które może jedynie przyjąć kształt narzucany przez dominujący go system, system wyobrażeń społecznych egzekwowanych przez relacje władzy w ramach organizacji społecznej, w ramach zawartych w tkance społeczeństwa wyobrażeń, systemu nakazów, zakazów, systemu normatywno-ideologicznego i tak dalej. Taka wizja Foucault jest moim zdaniem nie do obronienia. Przechodzimy dalej do tekstu Foucault. Skupiłem się na trzech rodzajach podporządkowania, które do tego prowadzi. Do pierwszego z nich należą badania, które nadają same sobie status nauk. Za przykład może posłużyć uprzedmiotowienie podmiotu mówiącego w gramatyce ogólnej, filologii czy lingwistyce. Kolejną ilustracją takiego uprzedmiotowienia, dotyczącego tym razem podmiotu wytwarzającego, takiego, który pracuje, jest analiza bogactw, nazwana później ekonomią. Jeszcze innym przykładem mogłoby się stać uprzedmiotowienie nagiego faktu życia, którego dokonały historia naturalna i biologia. W następnym wymiarze moich badań zająłem się uporządkowaniem podmiotu, do którego dochodzi w, jak je nazywałem, praktykach dyskryminacyjnych. Dyskryminacja przebiega tu albo wewnątrz podmiotu, albo między nim a innymi. Efektem tego procesu okazuje się w obu wypadkach podporządkowanie. Tak ukształtował się podział na przykładowo szalonych i normalnych, chorych i zdrowych, bandytów i tak zwanych swoich chłopów. Próbowałem ustalić wreszcie, i tego dotyczyły moje najnowsze prace, jak stworzenia ludzkie same siebie przekształcają w podmioty. Na główną ilustrację obrałem dziedzinę seksualności. Interesowało mnie, jak ludzie uczą się postrzegać siebie jako podmioty tego, co seksualnością nazwano. Nie władza zatem, lecz podmiot jest zasadniczym tematem moich studiów. To prawda, iż dałem się dość głęboko wciągnąć w rozważanie problemu władzy. Uświadomiłem sobie wkrótce, iż podobnie jak ludzki podmiot zostaje wpisany w stosunki produkcji i znaczenia, tak samo dzieje się z nim na poziomie stosunków władzy, które wyróżniają się wielkim skomplikowaniem. Jeśli jednak doszedłem do wniosku, że historia i teoria gospodarki służą za niezłe narzędzie w analizie stosunków produkcji, zaś lingwistyka i semiotyka oddają podobne usługi analizie relacji znaczących, to całkiem zabrakło mi warsztatu metodologicznego do badań nad stosunkami władzy. Do dyspozycji miałem jedynie refleksję nad władzą wychodzącą od kategorii prawniczych. Pyta ona, jakiej władzy należy się legitymizacja. Można było ewentualnie odwołać się do stylu myślenia odwołującego się do instytucjonalnej koncepcji władzy. Tu pyta się, czym jest państwo. Chcąc wprowadzić władzę do badań nad podporządkowaniem podmiotu, musiałem wobec tego rozciągnąć zakresową jej definicję.
Czy potrzeba nam teorii władzy? Ponieważ każda teoria zakłada pewne aprioryczne pojęcie władzy, żadnej nie wolno naiwnie przyjmować jako punktu wyjścia do pracy analitycznej. Praca ta z drugiej strony nie mogłaby iść naprzód bez towarzyszącej jej konceptualizacji. Nie da się tworzyć pojęć bez krytycznego myślenia, wystawiającego ich nieustannie na próbę. I teraz chciałbym dodać kilka uwag krytycznych z mojej strony dotyczących powyższego fragmentu. Wytwarzanie pojęć i wystawianie ich na nieustanną próbę, krytykę czy krytyczną analizę to w moim rozumieniu nieodłączne założenie intersubiektywnej postawy w zbiorowości. To właśnie ona ma gwarantować relacyjność pojęć do obiektów, jakie one wyrażają. Zwracam tu uwagę na relację, która jest szczególnie ważna w obserwacyjnych metodach naukowych, w psychologii czy socjologii. Mowa tu o relacji pojęcie-obiekt przez owo pojęcie wyrażający, a nie o relacji między znaczącym i znaczonym. I dalej przechodzimy do tekstu Foucault. Tym, co należy sprawdzać, jest w pierwszym rzędzie instrumentarium pojęciowe. Oznacza to, iż konceptualizacja nie powinna się opierać na zamkniętej teorii przedmiotu. Schwytanie przedmiotu w sieć precyzyjnych pojęć nie jest jedynym ani wystarczającym kryterium sukcesu. Musimy zdać sobie sprawę z uwarunkowań historycznych, które tkwią u podłoża naszej konceptualizacji. Niezbędna jest krytyczna świadomość panujących okoliczności. Sprawdzenia wymaga ponadto charakter rzeczywistości, którą badamy. Publicysta znanego francuskiego pisma, pisze Foucault, dał kiedyś wyraz szczeremu zdziwieniu. Dlaczego tylu ludzi zajmuje się dzisiaj władzą? Pyta. Czy to aż taki ważny problem? Czy władza jest aż do tego stopnia autonomiczna, by można było o niej dyskutować, nie biorąc pod uwagę innych kwestii? Nie rozumiem, czemu ten autor się tak dziwi, odpowiada Foucault. Sceptycznie odnoszę się do przekonania, iż problem władzy postawiono po raz pierwszy w tym stuleciu. Tak czy owak, nie ma on dzisiaj charakteru teoretycznego, lecz mieści się w ramach naszego żywego doświadczenia. Pomyślmy choćby o dwóch tak zwanych patologiach, o dwóch chorobach władzy, pisze Foucault w cudzysłowie, o faszyzmie i stalinizmie. I tu chciałbym znowu poczynić uwagę krytyczną dotyczącą powyższego fragmentu. Ciekawe jest to, że Foucault z jednej strony pisze wyżej o tym, że ludzie mają arbitralny zwyczaj określania tego, co jest szalone i normalne, chore i zdrowe, kto jest bandytą, a kto jest tak zwanym swoim chłopem, a teraz sam arbitralnie, bez żadnych skrupułów określa coś za chore. Tutaj choroba władzy. Można powiedzieć, że sam popełnia tu błąd klasyfikacji czy orzekania o przedmiocie namysłu poprzez to, że bez podania żadnych wstępnych kryteriów przeskakuje od razu do bardzo silnie emocjonalnego, pejoratywnego definiowania zjawiska. I przechodzimy dalej do tekstu Foucault.
O tym, że wciąż wydają nam się one aż tak szokujące, pisze Foucault, przesądza wśród wielu innych powodów to, iż pomimo swej historycznej indywidualności nie były całkiem oryginalne. Wykorzystywały one tylko i rozbudowały mechanizmy występujące już w szeregu innych społeczeństw. Więc nawet mimo szaleństwa trawiącego je od wewnątrz, potrafiły posłużyć się większością kategorii i narzędzi naszej racjonalności politycznej. Tym, czego pilnie potrzebujemy, pisze Foucault, jest zatem nowa ekonomia stosunków władzy. Pojęcia ekonomii używam tu w jego podwójnym znaczeniu, teoretycznym i praktycznym. Mówiąc inaczej, od czasów Kanta zadaniem filozofii było przeciwdziałać wykraczaniu rozumu poza granice dostępnego mu doświadczenia, począwszy od tej samej cezury, którą wyznacza początek nowoczesnego państwa oraz planowego zarządzania życiem społecznym. Misja filozofii polega również na czuwaniu nad wymykającymi się spod kontroli mocami racjonalności politycznej. Z pewnością nie jest to mało. I teraz chciałbym znowu krótki komentarz do powyższego fragmentu. Tu znowu Foucault popełnia błąd, o którym mówiłem wyżej. Pisze o historii szaleństwa i kontekście arbitralności orzekania o nim, a sam robi tu dokładnie taki sam błąd analityczny. Można powiedzieć, że jego błąd wywodzi się z tej samej kolektywnej matrycy wyobrażeniowej, która opiera się na nieświadomej sieci spolaryzowanych pojęć, od skrajnie pozytywnych emocjonalnie, poprzez neutralne do skrajnie negatywnych. Na tej matrycy faszyzm i stalinizm znajdują się relatywnie blisko skojarzone. Cechują się tym, że są bardzo negatywnie oceniane przez społeczność, a po drugie mają w podświadomym społecznym przeżyciu cechy silnie odpychające, odrzucające od siebie. Tyle mój komentarz. I idziemy dalej do tekstu Foucault. Wszyscy są świadomi tych banalnych faktów. Z tego, iż coś jest banalne, nie wynika jednak, iż brak mu znaczenia. Musimy zajmować się banałami, odkrywając albo przynajmniej o to się starając oryginalne zagadnienia, które mają z nimi związek. Zależność między racjonalizacją a ekscesami władzy wydaje się oczywista. By zdać, by zdać z niej sobie sprawę, nie trzeba było czekać na biurokrację i obozy koncentracyjne. Prawdziwy problem tkwi jednak gdzie indziej. Co mamy czynić w obliczu tego ewidentnego faktu? Czy należy odwołać się do rozumu? Nic w moim odczuciu nie byłoby bardziej jałowe, pisze Foucault. Obszar ten, po pierwsze, nie ma nic wspólnego z winą bądź niewinnością. Po drugie, straciło sens traktowanie rozumu jako przeciwieństwa tego, co nierozumne. Przedsięwzięcie takie narzuciłoby nam wreszcie arbitralną i nudną rolę albo racjonalistów, albo irracjonalistów. To fragment kolejny Foucault, a teraz chciałbym poczynić kilka uwag krytycznych.
<clears throat> Po pierwsze, zadziwia mnie to, skąd Foucault przyszło do głowy, że odwoływanie się do rozumu miałoby być z konieczności związane z orzekaniem winy i niewinności. Aktywność rozumu to z definicji najpierw kwestia zrozumienia zachodzących zdarzeń, a nie generowanie ustaleń etyczno-moralnych. Po drugie, w powyższym fragmencie Foucault znowu używa języka bardzo emotywnego, próbując na dodatek twierdzić, że rozumowe rozpatrywanie obserwowanych zjawisk jest arbitralne, gdzie jego sama wypowiedź ma cechy wysokiej arbitralności. Samemu podlegając takiemu błędowi, próbuje z drugiej strony narzucić czy przypisać rozumowemu rozpatrywaniu obserwowanych zjawisk perspektywę mocno dualistyczną, gdzie racjonalne miałoby być tożsame z dobrym, akceptowalnym moralnie i leżącym w opozycji do irracjonalnego, niedobrego i godnego potępienia. Pomija on w dużym stopniu opisowy i eksplanacyjny wymiar rozumowego rozpatrywania obserwowanych zjawisk. Idziemy dalej do kolejnego fragmentu wypowiedzi Foucault. A może podjąć obrachunek z tą odmianą racjonalizmu, która wydaje się swoista dla naszej nowoczesnej kultury, a wywodzi się z wieku oświecenia. Wydaje mi się, że właśnie w tym kierunku poszli niektórzy myśliciele ze szkoły frankfurckiej. Nie zamierzam tu jednak dyskutować z ich dziełem, chociaż wydaje mi się ono niebywale ważne i wartościowe. Chodzi mi raczej o wskazanie innej drogi badania wzajemnych związków między racjonalnością a władzą. Rozsądne byłoby, sądzę, nie atakować od razu racjonalizacji społeczeństwa i kultury jako całości, lecz raczej skupić się na paru wybranych polach, z których każde obejmuje jakieś fundamentalne doświadczenie, a więc na szaleństwie, chorobie, śmierci, zbrodni, seksualności i tak dalej. Uważam ponadto, iż niebezpieczne jest samo ogólne pojęcie racjonalności. Lepiej badać konkretne odmiany racjonalności, niż mówić o jej powszechnym pochodzie. Nawet jeśli oświecenie stanowi niezwykle ważną fazę w naszych dziejach, a zwłaszcza w rozwoju technologii, polityki, musimy, jak mi się wydaje, sięgnąć do o wiele odleglejszych zjawisk. Tylko tak można zrozumieć, jak zostaliśmy schwytani w pułapkę swej własnej historii. Chciałbym zaproponować własny sposób zagłębiania się w nową ekonomię stosunków władzy. Bliższy empirii, bardziej bezpośrednio związany z naszą obecną sytuacją i bogatszy w odniesienia do praktyki. Sprowadza się on do przyjęcia za punkt wyjścia różnych odmian oporu przeciwko poszczególnym strukturom władzy. Stosując inną metaforę, używam oporu jako katalizatora chemicznego, który ujawnia stosunki władzy, wskazuje na ich umiejscowienie oraz wykrywa, gdzie i jak działają.
Zamiast analizować władzę w perspektywie jej własnej racjonalności, ujmuje się tutaj stosunki władzy, wychodząc od antagonizmu przeciwstawnych strategii panowania i oporu. I teraz kilka kolejnych uwag krytycznych dotyczących powyższego fragmentu. Foucault tutaj nie tyle rezygnuje z definiowania władzy, co raczej chce poprzez zmianę przyglądania się owemu zjawisku zaingerować w to, jak będziemy je postrzegać, a poprzez to definiować. Foucault po prostu chce, abyśmy definiowali ją od strony obserwowanych relacji, a nie od definicji abstrakcyjnego pojęcia władzy. Tak czy inaczej, ukrywa on tu twierdzenie czy postulat, że on chce, aby ją definiować jako zjawiska dynamiczne, dziejące się między dwoma elementami, którym jeden z elementów przejawia zachowania władcze, a drugi oporu. Wtedy właśnie możemy, zdaniem Foucault, określić, że proces władzy ma tu miejsce. Ale jeśli uzmysłowimy sobie, że we wstępnej części relacji między tymi obiektami i jeden i drugi mogły przejawiać one zachowania władcze i zachowania oporu, to zrozumiemy, że Foucault opisuje tylko fragment tego procesu, kiedy jeden z elementów uzyskuje pewną przewagę regulatywną nad drugim. Oznacza to jednak, że jeśli ten, który podlega władzy i musi oporować, zyska nagle zdolność wpływu na drugi element, to z kolei on zacznie egzekwować władzę nad nim, spychając tamtego na pozycję oporu. To pomija w swoich analizach Foucault. Tyle uwagi krytyczne. I idziemy dalej do tekstu Foucault. Konkretnie, by dowiedzieć się, co społeczeństwo uważa za zdrowe, pisze Foucault, należy być może zacząć od tego, co dzieje się w wymiarze szaleństwa. O legalności, pisze on, podobnie. Najlepiej świadczy to, co nielegalne. Jako punkt wyjścia potraktujmy zatem serię konfliktów, które narastają od pewnego czasu. Opozycję wobec władzy mężczyzn nad kobietami, rodziców nad dziećmi, psychiatrów nad szaleńcami, biurokracji medycznej nad ludnością oraz administracji nad, in, nad indywidualnymi stylami życia. I tu znowu chciałbym poczynić uwagę krytyczną do tego fragmentu. W powyższym fragmencie Foucault, choć kierowany dobrymi intencjami, dokonuje poważnego, czy to epistemologicznego, czy też logicznego błędu, przyjmując za fakt obiektywny istnienie po pierwsze opozycji, a po drugie uznając tą opozycję za konflikt. Zaczyna więc rozważania nie od pytania o to, co się dzieje między tymi elementami, czy o to, jaka jest między nimi relacja czy proces, ale uznaje arbitralnie, że to obiektywnie i niepodważalnie istniejący fakt, fakt toczącego się konfliktu. Widzimy więc po krótkim zastanowieniu, że Foucault manipuluje danymi i nie przestrzega oczywistej dla nauk społecznych metodologii, która zakłada, że jakiekolwiek obserwowane zjawiska społeczne należy najpierw opisać pod względem obserwowanych ich przejawów, następnie na podstawie tych obserwowalnych danych sformułować teorię, która by wyjaśniała, czy to źródła danego zjawiska, prawidłowości jego i dynamikę, by w końcu postarać się określić ewentualny cel, czy też funkcje społeczne, jakie ten proces pełni. Mówimy tu o funkcjach deskryptywnych, wyjaśniających i predykcyjnych, które ma ewentualnie spełniać teoria w naukach społecznych. Foucault tego nie robi i oczekuje, że czytelnik zgodzi się z jego podstawowymi założeniami, które w swym rdzeniu opierają się na wyobrażeniu polaryzacji, opozycji stron i zakładanym w związku z tym przez niego konflikcie. Tego niestety nie da się obronić, bowiem dynamizmy świata fizycznego, psychicznego, nie wspominając o społecznym, mają naturalną cechę wyodrębniania opozycyjności. A ta opozycyjność nie jest i nigdy nie była wyznacznikiem konfliktu. Wystarczy, że spojrzymy na opozycję szewców do osób, które szewcami nie są, albo mechaników samochodowych do grupy osób, które mechanikami samochodowymi nie są, albo obserwowanego nieba zachmurzonego i nieba niezachmurzonego, czy będącego ze sobą w relacji morza i tego, co byśmy nazwali, że morzem nie jest. A gdybyśmy chcieli użyć tak bliskiego dla Foucault pojęcia mocy, to wspomnijmy ludzi będących zdolnymi do obrony nas przed agresywnym zwierzęciem, na przykład bykiem, i ludzi nie mających takiej siły czy umiejętności. Te polaryzacje, które tu podałem, wyrażają podziały społeczeństwa na różne podgrupy, które naturalnie tworzą się w sytuacjach, kiedy stawiamy czoła różnym sytuacjom życiowym. Czy subgrupy te wyodrębniły się poprzez nadużycie innych? Nie. Wyodrębniły się, bo miały takie, a nie inne cechy funkcjonalne, którymi może być obok siły fizycznej, siły mentalnej, kompetencji, zbioru specyficznych umiejętności i tak dalej. Tak właśnie, a nie poprzez siłowe zagarnięcie władzy, wiedzy, jakby chciał Foucault, osoby zajmujące się medycyną uzyskały szczególną pozycję w społeczeństwie. Uzyskali tą pozycję, bo mieli określone umiejętności i wiedzę. Wiedzę, która przynosiła na tyle wartościowe rezultaty dla społeczeństwa, dla innych, że pozostała część społeczeństwa uznała, że są oni szczególni. Na początku ta szczególność była określana na przykład jako mana. Mówię tu o czarownikach, albo inaczej medicine men, ale też o współczesnych zielarzach, homeopatach czy bioenergoterapeutach. Ich umiejętności nie wyrażają ich wiedzy władzy, tylko po prostu wiedzy, którą inni uznają za wartościową i dlatego te osoby nie tylko szanują, ale i sowicie opłacają, a nawet gloryfikują. Taka była droga grupy medyków do szczytu swojej pozycji społecznej, ale szła ona poprzez ich kompetencje, umiejętności, a nie chęć narzucania innym swojej woli.
I tu znowu Foucault zrobił kardynalny błąd, próbując uprościć obserwowane zjawisko do najprostszego wymiaru, który mu dla celów narracyjnych pasował. A to, że w niektórych okolicznościach osoby znajdujące się na szczególnej eksponowanej pozycji jej nadużywają, co wiązać się też może z narzucaniem innym ludziom ich sposobu postrzegania danego zjawiska, nie zmienia faktu, że było to możliwe ze względu na intersubiektywnie postrzeganą w społeczeństwie ich wyższą wiedzę czy pozycję epistemologiczną. Tak, zgadzam się, że w pewnych okolicznościach wiedza i punkt widzenia wiążą się z mocą narzucania innym sposobu postrzegania świata, ale przecież sam Foucault robi to samo, pisząc ten artykuł i używając siłę swojej argumentacji jako środka do narzucenia nam jego perspektywy. Kryje się za tym ogólne prawo, że osoba, która w najbardziej spójny albo dobitny i przekonywający sposób zaargumentuje na rzecz określonej wizji rzeczywistości, szczególnego rozumienia zjawisk czy procesów, ta osoba decyduje o tym, jak będziemy postrzegać tą rzecz, ten aspekt świata, a nawet jak będziemy postrzegać i rozumieć siebie. To jest naturalny mechanizm działania społeczności, gdzie osoba najbardziej kompetentna, a nie władcza, daje społeczności narzędzia do lepszego rozumienia świata. Dodajmy od razu, że jak widzicie z mojej krytyki tekstu Foucault, teraz ja wchodzę na pozycję kompetencji, wykazując jego wnioskowaniu błędy i podważając zasadność jego koncepcji postrzegania świata. Tu jednak nie chodzi o moje dążenie do władzy, ale do tego, aby dążyć do bardziej logicznego i bliższego prawdy rozumienia świata. I tu chciałbym zakończyć krytyczną analizę fragmentu tekstu Foucault. Kończąc na dzisiaj, serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału i zapraszam na przyszłe wykłady serii Sekrety Psychologii, Psychologia Nieświadomości. Do zobaczenia Państwu.